Teraz odbierzemy kolejny telefon. Prosimy bardzo. Halo.
Halo?
Witamy, szczęść Boże.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Szczęść Boże. Ja witam panią mecenas i witam księdza też. Ja chcę powiedzieć, że ja dzwonię teraz z Austrii, ale mieszkam w ogóle w Polsce. Helena moje imię. I chcę powiedzieć pani mecenas, że mi się bardzo nie podoba, co pani mówi, ponieważ ja przepraszam, proszę mnie wysłuchać. Przecież wyście nas wybrali. Proszę pani, my rządzimy, wy się musicie podporządkować. Byśmy wam otworzyli granice, jak wam się nie podoba, to jedźcie. Ale przecież my żyjemy dobrze. Ja brałam udział w programie Ugotowani, proszę pani. Pani zobaczy, jak my żyjemy, w jakich luksusach. A jak wy, jak ta pani, co tam te poszkodowane w czwartek zawsze są, nie wiem, jak ona się tam nazywa, Jaworowicz czy jakoś tam, to jaka, jaką wy macie biedę? Wy sobie nie umiecie radzić. Wy nic nie potraficie, my musimy wszystko wziąć w ręce. A wy, jak wam nie odpowiada, my w Izraelu, proszę pani, mamy tam ciężko, bo tam te Araby nas atakują. My musimy do Polski, my potrzebujemy mieszkań tutaj, wszystkiego, proszę pani. Co pani myśli? Halo?
Pani Heleno, trochę nie zrozumieliśmy za bardzo.